Słuchajcie, cześć. Chciałam tylko przedwstępnie pokazać, jakie mniej więcej ćwiczenia będziemy wykonywać, kiedy będę robić live. Wiem, że to troszeczkę późno, bo będzie przed Sylwestrem, ale troszeczkę można poćwiczyć, tak czy siak. Także włączę zaraz muzykę, dźwięki fajerwerek. Zobaczcie, jak moje psy się zachowują, a przede wszystkim jak ja reaguję, jak ja się zachowuję, kiedy słyszę jakieś dźwięki. Czy ja panikuję, czy się stresuję, czy reaguję jakoś reaktywnie, nadaktywnie i tak dalej, bo to na pewno wpływałoby na zachowanie moich psów, a jeżeli moje zachowanie będzie spokojne, to będzie emanowało na moje psy, co na pewno pokażę zaraz filmik. Włączam dźwięk. Siad. Włączam na maksa. Siad. Mini siad. Siad. Siad, bubu. Leżeć. Leżeć, pipa. Brawo. Leżeć. Mini leżeć. Leżeć. Mini leżeć. Mini leżeć. Leżeć. Pipa leżeć. Zostań. Jak widzimy, dźwięki nie wpływają w ogóle na stan umysłu moich psów, w ogóle nie zmieniają swojego zachowania, nie rozumieją, nie odczuwają, że te dźwięki mogą mieć wpływ na ich życie i mogą być zaniepokojone tymi dźwiękami, tymi uderzeniami, bo czują się spokojnie i w moim towarzystwie i nie kojarzą i nigdy nie będą kojarzyły takich dźwięków z paniką, ponieważ nigdy ich ja nie przyzwyczaję do tego, aby kojarzyły te dźwięki z paniką, bo jeżeli bym wprowadziła panikę na początku tych dźwięków, pies kojarzyłby to do końca życia właśnie z paniką. Byłoby dużo trudniej to odwrócić.